Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Maskarad, to jest kolejny odcinek z Gothic dwa na modyfikacji Kroniki Myrtany Archolos. No i standardowo dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za wszystkie lajki, komentarze oraz subskrypcje. No. Mógłbym jeszcze pociągnąć dłużej tą konwersację, ale nie. <laughs> Oszczędzę wam tego dzisiaj. W każdym razie dzisiaj mm, zajmiemy się wejściem do miasta, no bo jednak cholipka, miasto zamknięte, te pać się nie da, a kurde trzeba wejść, tak? Więc halo, co się dzieje?
Zaczekaj moment.
Łowca Marvin.
Oczywiście.
Zgadza się.
Dobra, możesz wejść.
Co tu się dzieje?
Nie słyszałeś? W mieście pojawiła się wielka grupa uchodźców, a gubernator wprowadził stan wyjątkowy.
Ajajaj.
Do tego jeszcze ten zamach na Volkera.
O, ciekawe.
Jeden z waszych gońców poprosił mnie, abym informował każdego z was, by jak najszybciej stawić się u Lorenzo. Lepiej nie trać czasu, bo jeszcze cię wyleją.
No już to widzę.
Otworzyć bramę!
E, no chyba nie będzie aż tak źle. Dobrą pracę robimy. No ale rzeczywiście, no troszkę tutaj osób jest tutaj przy bramie. Nie wiem, czy było tyle samo wcześniej, ale no. Idziemy do Lorenzo, taki był cel. Na początku oczywiście dzisiejszego odcinka. Hmm, ta kartka też tu zawsze była cholipka. Nigdy nie zwróciłem na to uwagi. Dobra, no nic, no to lecimy. Ciekawe, czy nasz mistrz y, oczywiście... O, widzę, że też więcej klienteli. Czy nasz mistrz ślusarstwa będzie miał dla nas nową skrzynkę do otworzenia? No bo jednak wypadałoby, cholipka, wypadałoby. Dobra, no to jesteśmy u Lorenzo, to wchodźmy do Lorenzo, tak? Ciekawy jestem, co ma ciekawego dla nas do powiedzenia. I cały czas dźwięk cieniostwora w okolicy, nie wiem, co to ma znaczyć. Czy my chowamy tutaj cieniostwora małego? Chyba tak.
Hej.
Kogo ja widzę? Chwilę cię tutaj nie było. Mogę wiedzieć, gdzie się podziewałeś przez cały ten czas?
Kontynuowałem śledztwo w sprawie zaginięcia mojego brata.
Jakieś postępy?
Jeden z nich zaszył się w obozie na bagnie, znanym wśród miejscowych jako Przystań Łotrów. Miał przezwisko Duży Ben. Jest, to znaczy był mistrzem tamtejszej areny i strasznym furiatem. Próbowałem rozwiązać mu język, ale facet majaczył jakieś bzdury. Nie powiedział mi nic wartościowego.
Nie powiedział, bo byłeś dla niego za miękki.
Chyba musisz wziąć kilka lekcji u Adelarda.
Za miękki, tak?
Opowiedz mi lepiej, co wiesz o tej przystani.
No, ciekawy jestem, czy Adelard by sobie poradził na moim miejscu.
To speluna pełna różnej maści bandziorów.
Chyba nie za bardzo.
Jedyną zasadą, której tam się trzymają, jest wypełnianie rozkazów niejakiego Corteza. To on tam dowodzi. Jego ludzie organizują walki na arenie, handlują nielegalnymi towarami i przemycają ludzi.
Czyli te szczury są w stanie zagnieździć się nawet w takich miejscach. No, to jest raport, jakiego od ciebie oczekiwałem.
No widzisz.
Chyba pora, żebyś dostał odpowiednie wynagrodzenie.
O, no i super. Hajsik? Piękna sprawa, duży worek. Dziękuję, szef.
Dziękuję, szefie.
Widzę, jak bardzo się starasz odnaleźć swojego brata, ale jak to mówią w naszym fachu, czas to pieniądz. Właśnie czasu mamy teraz bardzo niewiele, a problemów do rozwiązania całe mnóstwo. Skoro raport mamy za sobą, przejdźmy do meritum naszego spotkania. Zeszłej nocy gubernator Morris wprowadził w mieście stan wyjątkowy.
No okej, pewnie przez próbę y, ten y, rozwalenia Volkera.
Stan wyjątkowy?
W pobliżu zatoki zakotwiczył statek z uchodźcami z Londram. Morris chce się upewnić, czy nie ma wśród nich bandziorów i wrogów politycznych.
O, w końcu. Jednak ktoś przeżył, interesujące.
Z tego powodu wysłał niemal cały garnizon strażników, by dokładnie sprawdzili przybyszów.
Uuu, no nieźle.
Głupiec liczy, że tym sposobem zapewni obywatelom bezpieczeństwo, ale naraża przy tym całe miasto na ogromne straty.
No tak, no bo tam pilnują, a nigdzie indziej.
Dobrze, że chociaż zrezygnowali z tego pomysłu zamykania miasta. Wtedy dopiero by się tutaj zagotowało. Nawet przed przybyciem tego okrętu w mieście nie panowały najlepsze nastroje. A opinia mieszkańców na temat uchodźców... Cóż, pozostawia wiele do życzenia. Jeśli na Archolos dojdzie do zamieszek, to stracimy na tym wszyscy. Dlatego zdecydowałem się posłać do portu część naszych chłopców. Mają pomóc w uspokojeniu sytuacji i pokazać, jak gildia troszczy się o nasze piękne miasto.
No okej. Dobry ruch marketingowy.
Czyli sytuacja została opanowana?
No, raczej nie.
Niestety to nie wszystko.
No właśnie.
Ktoś wykorzystał zamieszanie spowodowane przybyciem okrętu do portu i zaatakował Volkera, jednego z najbogatszych ludzi na całej wyspie. Zamach się nie udał, a bełtem oberwał jeden z jego ochroniarzy. Straż co prawda pochwyciła głównego podejrzanego, ale jak dla mnie tylko znalazła sobie kozła ofiarnego, żeby ukręcić sprawie łeb.
Hmm. Jakże normalne, nie?
Dlaczego straży zależy na szybkim zakończeniu śledztwa?
Lada dzień do miasta przypłynie królewski wysłannik w celu zebrania podatków i sprawdzenia, czy mieszkańcy przestrzegają prawa królewskiego. Nie jesteśmy na to odpowiednio przygotowani, bo w tym roku przybędzie wcześniej niż zwykle.
Aha.
I tutaj właśnie wkracza Gildia Kupiecka.
Ciekawe dlaczego.
Jak sam pewnie wiesz, ostatnio doszło do kilku niezbyt przyjemnych incydentów na linii naszej organizacji oraz reprezentantów Myrtany.
Do tego ta konfiskata statków. Mamy teraz okazję, by pokazać, że Gildia Kupiecka to organizacja pełna profesjonalistów i że potrafimy rozwiązywać problemy miasta efektywniej niż straż. Chcę, żebyś to ty zajął się śledztwem. Wszystko już omówiłem z gubernatorem Morrisem. Roderich pewnie nie mógł wytrzymać ze złości, gdy o tym usłyszał.
Okej.
Dokąd najpierw mam się udać?
Zgaduję, że do niedoszłej ofiary zamachu, czyli Volkera. Jego dwór znajdziesz w dzielnicy mieszczańskiej, na południe od koszar. Jeśli zgubisz drogę, zapytaj strażników.
Okej.
Oni cię pokierują.
No dobra.
A co ty myślisz o Volkerze?
Volker od lat wspiera naszych kontrahentów. Jego zniknięcie ze sceny politycznej stworzyłoby lukę, którą trzeba by było szybko zapełnić. A zwyczajnie nie mamy na to czasu i pieniędzy. Osobiście za nim nie przepadam. Ale na ten moment nie możemy dopuścić, żeby chociaż włos spadł mu z głowy.
No ta, no bo wywoła to chaos jeszcze większy.
Kim jest główny podejrzany?
Jakiś sfrustrowany biedak. Podobno jego ojciec zadłużył się u Volkera na okrągłą sumkę.
No ma sens.
Spłata należności się przedłużała, a chłopak zaczął nachodzić Volkera i rozpowiadać, że jego rodzina została oszukana.
Hm, ciekawe.
Twierdzisz, że ktoś inny stoi za zamachem?
Twierdzę, że dzieciak nie wyglądał mi na zamachowca, a straż zrobi wszystko, żeby zamknąć śledztwo przed przybyciem królewskiego wysłannika. To, czy rzeczywiście stał za zamachem, zależy od wyniku twojego śledztwa.
Okej.
Wiesz, gdzie znajdę tego podejrzanego?
Pewnie gdzieś w lochu na terenie koszar. Zakładam jednak, że nie będzie tam siedział w nieskończoność. Zanim do niego pójdziesz, porozmawiaj z Volkerem i poznaj jego wersję wydarzeń.
Dlaczego to mnie wybrałeś do tego zadania?
Z przemytnikami w mieście poradziłeś sobie całkiem nieźle. Niekonwencjonalne metody mogą przydać się w tym śledztwie. Poza tym jesteś młody. W mieście jeszcze wiele osób nie zna twojej twarzy. Może uda ci się dowiedzieć czegoś więcej niż moim pozostałym chłopcom.
No oby, oby.
Zajmę się tym.
<laughs> Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
No tak, no jedyny kompetentny pracownik.
Wróć do mnie, gdy już uda ci się zebrać jakieś dowody. Pójdziemy z tym do ratusza i przekażemy wszystko gubernatorowi Morrisowi. Ruszaj i pokaż, jak radzi sobie z takimi problemami Gildia Kupiecka.
No tak. Szkoda, że, że niedoceniany pracownik jednak. Co z tego, że dostajemy pieniądze, jak nasza sprawa jest kompletnie zlewana i nikogo to nie obchodzi, no. Jakby ja już naprawdę daruję sobie <laughs> rozmowy z nimi na temat tego poszukiwania brata, bo autentycznie, jeśli my go nie znajdziemy, to dosłownie nikt nas, nikt nam nie pomoże raczej. Więc no, zostaje nam tylko łudzić się, że dalej żyje.
Mam dużo spraw na głowie, daj mi spokój.
Okej, dobra, widzę, że gość tak stoi całe rozdziały i kompletnie go nic nie obchodzi. Chyba tylko po to, żeby tutaj skrzynek pilnować, żebym nie mógł ich obrobić. Polipka, no. Ciekawe. On nawet nie śpi, to jest najlepsze.
Dobra, czy może jakieś nowe rozmowy?
Hej, ty.
Raczej nie za bardzo. Mamy co prawda dwadzieścia trzy punkty, więc moglibyśmy się troszkę podszkolić w czymś. A najlepiej by było chyba w zręczności. No coś czuję ostatnio niedobory zręczności niestety. Ale chyba u Karamona mogliśmy się uczyć. Mam nadzieję, że Karamon w końcu nie powie. No, koniec. <laughs> Albo coś w tym stylu.
Chcę potrenować.
Bardzo dobrze! Trening czyni mistrza.
Okej. Czyli tak, piętnaście punktów, żeby sobie dodać pięć zręczności. Mhm. To trochę dużo. To weźmiemy sobie broń jednoręczną. No. Kurde, dobra, pasuje mi tak jak jest.
Nie bądź zły, ale nawykłem do pracowania z bardziej doświadczonymi ludźmi.
Okej. Czy co, nic? Jak to?
Nie bądź zły, ale nawykłem do pracowania z bardziej doświadczonymi ludźmi.
Aha, aha. No wyuczonego, no nie? Ale my wyuczonego mamy sześćdziesiąt pięć, a nie. Dziwne.
Nieźle ci idzie.
Dobra, no to jednoręczna w takim wypadku. Wyuczone. Przecież nie jestem wyuczony na osiemdziesiąt. No, co prawda nosimy sto dziesięć, nie? Coś w tym jest. Dobra, no nic. No to co, do Volkera chyba wypadałoby skoczyć. Nikt raczej tutaj dla nas questów nie ma, bo by do nas chyba zagadali w tej sprawie. Hmm. No raczej nie inaczej. Dobra, jak tam?
Hej.
Ech, w sumie nie chcę potrenować. O, tutaj jakiś chłopak z kijem ćwiczy? No. No ale zresztą tu w sobie obaj ćwiczą z kijem, więc okej. Dobra, to do Volkera, do Volkera. W ogóle dajmy bezdomnemu hajs, bo już dawno nie dawałem.
Czy zechce mi pan po...
Trzymaj.
Trzymaj.
Dziękuję. Niech innos ma pana w opiece.
No i oby, oby. Dobra, do Volkera chyba w tą stronę powinniśmy trafić. No i co tam się kurde wydarzyło? Też musimy luknąć do portu. Zobaczyć, co się dzieje w porcie. Dobra. Mm. No, no tutaj u góry. No już widzę jakąś straż. Piękna sprawa. Ciekawe, kto tam dostał tego bełta. O, widzę, dużo osób stoi.
To ci mówiłem przecież, że tak będzie. Mówiłem ci, że to kwestia czasu i popatrz. Miałem rację.
W czym niby miałeś rację?
A w tym, że Maurice niczego się nie nauczył po ostatnich protestach.
Ale kto mógł się spodziewać, że jakiś szaleniec?
Nie szaleniec, tylko ludzie. Zwykli ludzie, którzy od lat mają dość zaglądania władzy i jej klakierów do ich sakiewek.
A ty ciągle to samo.
<laughs> No nieźle, nieźle.
Hej, ty.
Chwilę cię tu nie widziałem, chłopcze.
Okej.
Gdzie to się włóczyłeś?
Kurt, ciekawe.
Szukałem Jorna. Udało mi się znaleźć nawet jednego z jego porywaczy, ale nie powiedział mi nic przydatnego.
Mi też nie udało się wiele zdziałać. Kilka osób w porcie mówiło, że go widziało.
No ja ufam, że duże osiągnięcie znaleźć porywacza.
Ale zawsze ostatecznie okazywało się, że próbują jedynie wyciągnąć kilka złotych monet.
Mhm.
A co tutaj robisz?
Całe te poszukiwania i życie w mieście jest niesamowicie niekorzystne dla mojej sakiewki. Myślałem więc, że może Volker trochę mnie wspomoże. Zarówno finansowo, jak i z poszukiwaniami Jorna.
Nie no, ja bym mógł wesprzeć wuja finansami.
Dlaczego Volker miałby pomóc w poszukiwaniach?
Bo to dobry człowiek jest. Potrafił litować się nad biednymi i potrzebującymi, pomimo że sam jest najbogatszym obywatelem całego miasta.
No widać właśnie. Jakieś ataki w jego stronę.
Chciałem mu zaoferować moje nieocenione usługi w zamian za pomoc z naszymi aktualnymi problemami.
<laughs> No tak, no tak.
Tej sytuacji nie będę go jednak nachodzić. Niech odpocznie. Sam przecież wiem, jak to jest mieć pod domem tłum gapiów, którzy chcą cię dosłownie rozszarpać dla informacji.
No tak.
Opowiedz lepiej, co ty tutaj robisz?
No, zostaliśmy przydzieleni do śledztwa, no.
Mam pomóc w zamknięciu śledztwa.
Ty? Nie wiedziałem, że zajmujesz się tak ważnymi sprawami. Czy to nie jest trochę ponad twoje możliwości? Zresztą to teraz nie jest istotne. Może jeśli będziesz miły i pomocny, to sam Volker zechce ci się odwdzięczyć. Pamiętaj tylko, by go przypadkiem nie urazić.
To spoko, spoko.
Co teraz zrobisz?
Wracam do portu. Może uda mi się w końcu znaleźć kogoś bardziej wiarygodnego niż ci ostatni pijacy. W końcu Jorn sam się nie znajdzie. Uważaj na siebie, chłopcze.
No spoko, spoko. Dobra, zagadajmy też z kolegami tutaj, szachistami.
Hej, ty!
Okej.
Polityk? Działasz w służbie króla?
Hmm, nie gadaliśmy na ten temat?
Co? Dlatego warchoła nie poświęciłbym nawet pięciu minut swojego cennego czasu. Wspieram sprawę starszą od nas wszystkich i jedyną godną uwagi i poszanowania.
No spoko. No dobra.
Brzmi intrygująco. Co to za sprawa?
Sprawa Ulryka. Archolos już dawno powinno odłączyć się od królestwa i stanowić osobny byt polityczny. To Rhobar wciągnął nas w wojnę z orkami. To on sprowadził na nas kłopoty. Tfu.
<laughs> No nie jest zbytnio zainteresowany tą rozmową.
Hej, ty!
Znaczy, no, nie jest zbytnio zainteresowany Rhobarem, a ja samoistnie nie jestem zainteresowany tą rozmową.
Już dostałem informację od waszych gońców. Możesz przejść, ale nie zatrzyj żadnych śladów.
No, już, już, no.
Wiesz co? Tyle ci powiem. No, możemy iść dalej. <laughs> Dobra, zagadajmy sobie z
Hej!
Widzę, że przywiało tu też najemników.
ogrodnikiem.
Gdyby Volker odwalił kitę, stary Lorenzo miałby mały problem, co?
No, prawdopodobnie. Uhu. Krew, nie krew. Dobra, no to może pierwsze zacznijmy od tego, żeby sobie przyjść do, do tego. Do Volkera. W ogóle tutaj stoi ta koleżanka z miejscówki
Ivy?
Nie sądziłam, że tak szybko zmienisz zdanie.
przystani Łotrów w sensie.
A ja nie wiedziałem, że pracujesz dla lichwiarza.
Widać, nie tylko ty potrafisz zaskakiwać ludzi. Tak się składa, że potrzebuję złota. A mój obecny pracodawca ma go całe mnóstwo.
No okej. No każdy potrzebuje złota. Wszyscy chcemy złota.
Szef w domu?
W domu, ale ma gościa. I to nie byle jakiego. Podobno odwiedził go sam gubernator.
Uuu, no nieźle.
Gubernator? To stąd się wzięli ci gwardziści.
Przynajmniej nie są tak uciążliwi jak strażnicy. Ciesz się, że w gildii nie musisz widzieć ich kaprawych gęb.
Prawda, ale widzę za to inne.
Najchętniej bym stąd poszła, usiadła w jakiejś karczmie i napiła się zimnego piwa, ale Bradlock wisi mi forsę za ostatnie zlecenie. Patrząc na to, jak szanowni panowie się guzdrają, chyba sobie jeszcze poczekam.
<laughs> No, chyba, chyba.
Gadki gadkami, ale zgaduję, że nie przyszedłeś tu tylko po to, aby podziwiać majątek Volkera.
No niestety, nie za bardzo.
Prowadzę śledztwo w sprawie zamachu.
Przypadkiem nie złapano już zamachowca?
Złapano podejrzanego. Nie wiadomo jednak, czy faktycznie stał za zamachem. To właśnie muszę ustalić. Przy okazji rozważam propozycję pracy dla twojego szefa.
A jednak miałam rację.
No wolałbym nie, no, ale spoko.
Lorenzo odesłał cię z pustymi rękami.
Twierdzi, że nie ma czasu i pieniędzy, żeby mi pomóc.
No, plus minus.
Typowa wymówka kupca, który wyniuchał lepszą ofertę. Wiele można mówić o Volkerze, ale jedno jest pewne. Potrafi szczodrze nagradzać za oddaną służbę. Pamiętaj o tym, gdy będziesz z nim rozmawiał.
No spoko, spoko. O, w końcu wyszli.
Zrobić przejście dla jego ekscelencji!
Aha.
Przejście dla gubernatora!
Oho, chyba się jednak doczekaliśmy. Pogaduszki dobiegły końca.
No i wychodzi eliciarz. No, obstawę ma niezłą. To mu trzeba przyznać. No ale.
Żółtodzioby przodem.
No, że co, idziesz pierwsza?
Chyba masz co robić, Marvin.
<laughs> Dobra, niech będzie.
Czy teraz mogę zobaczyć się z twoim szefem?
O tym zadecyduje Bradlock. Znajdziesz go w korytarzu.
Okej. No to spoko, no to lecimy.
Czego tu szukasz?
Muszę się zobaczyć z twoim szefem.
No, ostrożnie z tą bronią, bo się jeszcze pokaleczysz.
Doprawdy? A w jakim to celu chcesz się z nim widzieć?
Jestem tu w sprawie śledztwa.
Śledztwa?
Zarządca gildii przysłał mnie, abym ustalił tożsamość zamachowca.
O ile mi wiadomo, strażnicy pochwycili już winnego.
Lorenzo twierdzi, że to tylko przykrywka.
Widzę, że podchody między gildią a strażą trwają w najlepsze. Z drugiej strony sam Volker wspominał o...
O czym?
W zasadzie to... Nieważne. Jak będzie chciał, sam ci o tym powie.
No dobra.
Czy to znaczy, że zaprowadzisz mnie do Volkera?
Chodź za mną i trzymaj ręce przy sobie. W przeciwnym razie szybko się z nimi pożegnasz.
No, no, no. Chętnie zarąbię tutaj te skrzyneczki, tylko jak nie będziecie patrzeć, wiesz. Dobra, idź Bradlock, bo spowalniasz odcinek, cholipka, no. Widzę porozrzucane książki. Ale kiwa głową. No i co?
W końcu odwiedza mnie ktoś, przy kim mogę zapomnieć o dworskiej etykiecie. Co cię sprowadza w moje skromne progi, młody człowieku?
Hmm.
Przysłano mnie, abym rozwiązał śledztwo w sprawie zamachu na twoje życie.
Wiedziałem, że Lorenzo postąpi rozsądnie. Zawsze tak robi. A teraz mów, czego chcesz.
Słucham?
Jesteś w moim domu, chłopcze. W domu najbogatszego człowieka w mieście. Zgaduję, że chcesz czegoś w zamian.
Właściwie to jest coś, czego chcę. Słyszałem, że szczodrze nagradzasz swoich ludzi za wierną służbę.
Czyli tak jak wszystkich innych. Interesuje cię złoto.
Źle mnie zrozumiałeś. Próbuję odnaleźć pewną bliską mi osobę, ale od dawna nie mam od niej żadnych wieści. Na domiar złego moi obecni pracodawcy nie chcą mi pomóc. Wiem też, że jesteś na tropie pewnej organizacji. W zamian za twoją pomoc mógłbym się o niej czegoś dowiedzieć.
Ty pomożesz mnie, a ja pomogę tobie.
Na tym polega współpraca.
Brzmi interesująco, ale obawiam się, że dopóki strażnicy okupują mój dom, dopóty nic nie wyjdzie z tej współpracy.
Hmm.
To prawda, że potrafią zaleźć za skórę, ale chyba są tutaj, aby cię chronić.
Większość z nich jest przekupna i nieudolna, a grupa, którą próbuję rozpracować, ma wielu informatorów. Jestem pewien, że w Straży Miejskiej też się jacyś znajdą. Nie mogę skutecznie prowadzić śledztwa, mając oddział potencjalnych szpiegów w moim własnym ogrodzie.
Okej.
Chyba wiem, co możemy w tej sprawie zrobić.
Zamieniam się w słuch.
Przysłano mnie, abym rozwiązał śledztwo w sprawie zamachu na twoje życie.
Wiedziałem, że Lorenzo postąpi rozsądnie. Zawsze tak robi. I co się stanie, gdy już znajdziemy tego winnego?
Wtedy strażnicy opuszczą twoją posesję i pójdą do portu zabezpieczać go przed uchodźcami. To jest teraz dla nich priorytetem.
W najlepszym wypadku tak się stanie, ale ja z reguły nie wierzę w przypadki. Wątpię, żeby strażnicy szybko mnie opuścili.
Okej.
Dlaczego tak myślisz?
Sprawa jest bardziej skomplikowana niż może ci się wydawać. Tu nie chodzi o ukaranie winnego i zamknięcie śledztwa. Co gdybym ci powiedział, że za zamachem nie stoi jeden człowiek, a grupa ludzi, ta sama, którą od lat próbuję rozpracować?
Masz na to jakiś dowód?
Słowa moje i innych.
Okej.
Gdyby jeden z ludzi Bradlocka nie znalazł się przypadkiem na linii strzału zamachowca, w tym momencie odmawiano by za moją duszę ostatnią litanię.
Średni ten dowód, no ale niech będzie.
Ten człowiek doskonale wiedział, co robi.
Okej. No wiadomo, no nie może być tym takim pseudo-biednym człowiekiem. No, tak mi się wydaje. W szczególności, że chyba no, z tego co widzę, no to na ścianie jest rozplaszczenie, znaczy rozplaszczenie, w sensie krew jest, tak? Więc ktoś musiał strzelać w jego kierunku, tak?
Widziałeś zamachowca?
Prawdę mówiąc, to niewiele wtedy widziałem. Cała sytuacja wydarzyła się przed moim dworem w ciągu krótkiej chwili. Nie widziałem jego twarzy, bo sprytnie ukrył ją pod kapturem. Pamiętam jednak, że jego ruchy nie były przypadkowe. Załadował bełt i naciągnął kuszę z taką sprawnością, jakby to robił od lat.
Okej.
Co możesz mi powiedzieć o tej organizacji?
Wyobraź sobie chorobę, która powoli, ale konsekwentnie toczy ciało starca. Dzień za dniem jego siły więdną, aż w końcu go opuszczą. Tym właśnie są wywrotowcy. Zarazą. Tlącą się iskrą, która jeśli nie ugaszona w porę, w końcu spopieli to miasto. Wiedzą, że jestem na ich tropie i dlatego próbują mnie zabić. Gdyby nie Bradlock i jego ludzie, już dawno by mnie dopadli.
Nie no, wątpię, powiem szczerze.
Dlaczego ci wywrotowcy chcą twojej śmierci?
Czy to nie oczywiste? Jestem jedyną osobą, która otwarcie o nich mówi i robi cokolwiek, by ich powstrzymać.
A co robią władze?
Władze zamiatają sprawę pod dywan, twierdząc, że nie ma problemu. Ale skoro nie ma problemu, to kto z zimną krwią porywa ludzi z ich własnych łóżek? Kto blokuje zdecydowane kroki w sprawie zabicia bestii nękającej wieśniaków? Kto?
No dobre pytanie.
Twierdzisz, że straż pochwyciła niewłaściwą osobę?
No to jest raczej oczywiste.
Nie pierwszy raz straż umarza sprawę dla własnej wygody. Znam tego chłystka. Kiedyś wziął u mnie pożyczkę, której później nie spłacił na czas. Dni mijały, kwota rosła, a człowiek w końcu trafił na bruk i zaczął agitować pod moim domem, o wszystko mnie obwiniając. Historia z szalonym frustratem brzmi sensownie, ale nie zdziwiłbym się, gdyby ktoś mu tę kuszę włożył do rąk i kazał nacisnąć spust. Jak mawiają kupcy, czas nagli, więc dobijmy targu. Dowiedz się, kto naprawdę stał za zamachem. Przedstaw władzom niezbite dowody, a poznasz moją hojność.
No okej, dobra.
W porządku, zgadzam się na taki układ.
Niech będzie.
Miło mi słyszeć, że jest w mieście ktoś, komu zależy na sprawiedliwości. Jeśli musisz, porozmawiaj z resztą moich ludzi. Alfred, Bernard i Bradlock byli w tym czasie we dworze. Ręczę za prawdziwość ich słów. A teraz wybacz, ale muszę odpocząć.
No dobrze. Jeszcze bym tak zrobił szybko. Pyk. I mamy hajsik. <laughs> Mógłbym tu jeszcze pytać, ale myślę, że będzie okazja. Jak będziemy mu oddawać raport, to się jeszcze popytamy. Oczywiście wszystkich rzeczy nie mogę drapnąć stąd, bo mnie rozwalą. Czyli mamy rozwinięcie questa na trzy poboczne questy, z tego co widzę. Więc chyba to będzie trochę długie, powiem szczerze.
Nie powtarzaj.
Jak tam w ogóle stoimy z czasem? Ojeju, co tak kurde ten, co tak czas zleciał? Nawet nie, nie poczułem, no ale rzeczywiście te konwersacje dosyć długo trwały. W każdym razie, no niestety ja muszę kończyć ten odcinek Cholipka, ale wyszło naprawdę długo i naprawdę nic w nim nie było, więc interesujące. W każdym razie, no przegadaliśmy najważniejsze kwestie, no to y, dokończymy sobie w następnym oczywiście tą kwestię tego śledztwa, mam przynajmniej taką nadzieję. No a wam serdecznie dziękuję za dotrwanie do tego momentu, tak? Jeśli wam się spodobało, to prosiłbym o lajka, komentarzyk albo jakąś subskrypcję, to naprawdę motywuje oraz pozwala na dalsze nagrywanie z coraz to większą przyjemnością. W każdym razie ja byłem Maskarad, to był Gothic dwa na modyfikacji Kroniki Myrtany Archolos. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. W każdym razie do następnego. Pa, pa!